Cześć, witajcie, z tej strony Ewa, to jest kolejny odcinek z brytyjskiej farmy wraz z Urbanem.
Siemaneczko.
Jak coś słyszycie i możecie zaobserwować, Urbana troszeczkę lepiej słychać, ma troszeczkę inny głos. Zainwestował chłopak w kartę dźwiękową i ona w końcu z łaski, z łaski pańskiej przyszła. A my, cóż, a my bierzemy się za orkę dwóch ostatnich w sumie e, takich większych pól. Mm, nie, trzech, bo jeszcze jedno zostało w sumie, ale szóstka, siódemka teraz idzie pod orkę. Kończymy to, co żeśmy zaczęli u Urbana na odcineczku. Co, Urban? Wsiadaj, wsiadaj do swojego kyjsa i jadziem.
No już ruszamy.
Tak jest, ruszamy. A ja biorę swój, nasz nowy nabytek. Massey Fergusona. Aha, i oram z podniesionym pługiem. Masseya Fergusona osiem siedem trzy siedem czterysta kuca. Prawie czterysta kuca z tego, co ja kojarzę. Pyk, pyk. Nie jedziemy z tym tematem. Mamy tutaj i tam po drugiej stronie jeszcze do, do zaorania taki cypelek. Tylko panie Urban, ładnie poproszę.
No ja jadę prosto.
Tak jest. Wiem, że wy, ludziska, lubicie oglądać u mnie na kanale brytyjską, brytyjską serię, więc ciśniemy sobie dziś brytyjską. Tylko uważaj, żeby nic nie urwać. A my sobie lecimy tutaj z tym tematem. No, kręć, kręć tym swoim case'em, kręć. Kręć, panie Andrzej. Ile orzesz?
dziesięć.
Ja już zmniejszam sobie tempomat.
Hmm, tam by czterdzieści euro.
Nie, dwanaście, piętnaście to myślę, że spoko.
Nie no. Nie no, dziesięć mi się wydaje, że optymalnie.
Mi się wydaje. No, spokojnie by poszedł.
Olo.
Piękny sprzęt. Czy na tych szerokich laczach, nie?
No jo.
Miód malina. W sumie ty też mogłeś Masseya wziąć.
O, no w sumie. Ale ty też czerwone to. Case.
Ale to takie inne, wisz.
To samo. <laughs>
Nie, no co ty? Kajs to co innego.
Nie no, case lepszy.
Massey lepszy moim zdaniem.
No to i to dobre.
Ale wszystko lepsze niż Holland.
No, w sumie są gorsze traktory od
Uważaj, uważaj!
od New Hollanda.
Co na przykład?
No teraz ci powiedzieć nie powiem, ale na pewno są.
Pronal. Uważaj, uważaj!
Sorry, nie widziałem cię.
Mówić uważaj. No, ty no rzucam się w oczy nieco, nie?
<laughs>
Ci ta ludziska z takim, z takim człowiekiem. Nie dość, że ślepy, to jeszcze głuchy.
No sorry, miałem kamerę z tyłu.
Kamery z tyłu.
No i ludziska, ludziska. My się powoli też zbliżamy do końca sezonu na brytyjskiej i też pewnie końca, końca tej, tej, tego typu serii, w sensie na tej mapie. Jakiego mijaka zostawił? Ty, jak ja to mam naprostować?
<laughs> Sorry.
Muszę tak przejechać przy siedze. Kurwa, ty chyba dzisiaj po wojaku, jak Boga kocham.
<laughs> O wojaku.
Ty przyjdziesz to i po, po, poprawiasz te mijaki bez kitu.
No jolo.
No bez kitu. A nie. Się nie będę tutaj, wiesz, zastanawiał nad tym tematem. Jak poszedł? No także, y, także taka sytuacja następuje. Pewnie znajdziemy sobie za jakiś czas z Urbanem jakąś mapę, żeby sobie taki większy troszeczkę sprzęt też popykać. E, więc mm, troszeczkę nowszych. Chyba że wykombinujemy jakąś naprawdę jebitną mapę i naprawdę jebitne sprzęty. To też może mieć miejsce, ponieważ na kanał, jak wiecie, ludziska, dzisiaj, kiedy my to nagrywamy, a jest to wtorek, o ile się nie mylę. Nie, poniedziałek czy wtorek? Wtorek.
Dzisiaj jest, dzisiaj jest wtorek.
Wtorek.
Niestety. Chciałem, żeby był poniedziałek.
Yy, wleciała nowa, nowa seria. Yy, co?
To dzisiaj wrzuciłem ja to? Ja to dzisiaj wrzuciłem? To nową serię?
No jo.
Serio?
No.
Myślę, że wczoraj.
Nie, wczoraj nagrywaliśmy to.
Czy to mi się coś pomyliło?
Bez kitu. No i ludziska, wyjechała nowa seria, oczywiście ciepłe przyjęcie, bardzo fajne przyjęcie, bardzo się z tego powodu cieszę. U mnie też wleciała druga nowa seria, w sumie stara seria, reaktywacja mojej małej prywaty, tym razem na... Zawsze zapominam nazwę tej mapy. Bildbach?
Build dwa.
Bildbach. Troszeczkę takim innym charakterze, na odrobinę większych sprzętach, taki średnik bym powiedział w sumie. Sprzętach, ale mamy mitycznego klasę Dominatora jako kombajn. Główny w tym momencie, jedyny. Także, yy, także tak sytuacja się na chwilę obecną przedstawia. Natomiast mówię, natomiast yy, bardzo się cieszę, że ta realna seria nasza z Urbanem się Wam spodobała. Że Wam tutaj przypadło do gustu, jak i u mnie, jak i u Urbana. E, oczywiście, oczywiście zaznaczam, jeżeli ktoś nie zrozumiał albo nie wie, nazwa, tytuł tej serii jest e, nazwą taką, znaczy jest określeniem bardzo takim humorystycznym, sarkastycznym i ironicznym, rzekłbym nawet, więc nie ma po co się szczępić i nie ma po co się denerwować, prawda, panie Urban?
No jolo.
<laughs> Jolo. Ale mi to weszło teraz.
Ja wiesz, co to znaczy?
Nie.
You life only one.
Znaczy jolo, ja zrobiłem od jo.
Nie. YOLO to znaczy you life only one. Żyje się tylko raz.
Ja zrobiłem sobie jolo. Od jo.
Jo to znaczy tak.
Wiem, ja sobie zrobiłem jolo. <laughs>
Ja pierdzielę. To już chyba wolę to. Już chyba wolę to YOLO niż to niezły coś tam.
To niezłe dymy.
O, to, to mnie tak strasznie drażni to określenie.
Serio?
No. A to ci później powiem dlaczego. Dzięki, Urban.
Sorry. Lacz.
Ladża miałeś. Właśnie jak sytuacja pingowa u ciebie?
Ogólnie nie miałem żadnego laga. Wjechałem w krzaki i był lacz. Ja dwadzieścia pingu.
Bo krzak. Ile?
dwadzieścia.
Jak na singlu.
No ja.
No i dobrze.
Tylko teraz był lag, jak jechałem w krzaki. Coś tam było.
No i dobrze, no i dobrze.
Może nie, może niedźwiedź.
Boże, a może dzik? Jak nic, kurwa, tam była tchórzofretka.
Jo. Krecik.
Ja sem netoperek. Dzięki, Urban.
Nawet się nie dotknę praktycznie.
Tak, nie, jak mi przesunąłeś w skibę.
Serio?
Będziesz oddawał z pensji.
Naprawdę. Sorry, nie wiem, coś mi zaczęło ścinać.
No ludziska, co nam zostało na tej serii? Została nam kiszonka oczywiście. To też będzie jebitna.
Który to jest odcinek w ogóle?
To jest odcinek dwunasty u ciebie, trzynasty u mnie.
O, to z szesnaście będzie. osiemnaście.
Jeszcze zostanie, mówię, kiszonka, siewy.
Orka.
Co?
E, orka. No siewy. Mm.
Kiszonkę nagramy pewnie niedługo. Może następną już kiszonkę.
No, później siewy.
Później się... Czekaj, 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 czekaj.
I, i opryski.
Ja zawsze cofam, uważaj, bo muszę do, do tego...
I opryski.
Siewy, opryski.
I jeszcze cztery odcinki.
No do dwudziestu tam z hakiem dojdziemy, bo, bo, bo też za dużo serii z farminga to niezdrowo.
Na razie będę tyle jechał.
Stój, stój, stój.
Będziesz miało więcej.
Dobra, Urban, ty. Urban, ty jedź popoprawiać te mijaki, a ja to, do, to, to ten cypel skończę, ok? Co mówisz, Urban?
Okej.
Ale wcześniej o tym farmingu.
Okay. Może z farminga to masz dużo serii, tak.
No tak, typowa się kończy, ta się kończy, no to odpadają nam dwie. Yy, mamy bolusiowo, mamy od prawnika do rolnika.
No ja mam jeszcze moją małą prywatę.
Ja bym sobie odpalił jakąś serię single.
No ja sobie odpaliłem.
Nie, może na Waha mapie. Jak myślisz?
Najpierw to trzeba ją... Waha mapa, najpierw musi, musimy ją dostać. <laughs>
A wyjdź.
Serdecznie Waha pozdrawiam, jeśli do tej pory to oglądasz.
Ogląda.
A tutaj ty, a tutaj na prywacie, tym, na prywatnej wiadomości, bach, masz link.
<laughs> W komentarzu jeszcze.
Znaczy zobaczymy, no wiesz, zanim ona będzie powiedzmy w wersji takiej grywalnej, to musi przejść naprawdę jebitne testy, nie?
No ja.
Tam trzeba sezon praktycznie przegrać testowo, nie?
Aha. Ja bym sobie serię, serię single zrobił.
Fajna sprawa, powiem ci. Ja to będę taki jakby poprzeczniak pseudo robił. Z tej strony. Ludziska, nie patrzcie się, co to się działo z tymi. Tak to się...
Od farmera do bombera.
Od farmera do bambera.
Bamber. Jestem bamber. Mam.
Jo, bamber. Ludziska, tak to jest, jak się orze po ciemku. Serio?
No co, no dalej jedź. Jedź.
No, jadem.
No ja się wycofam.
Ja myślałem, że ty chcesz się cofnąć, tak wiesz, minąć się.
Nie, bo byś mi urwał koło.
Ja ci urwa koło.
To coś to zaorałem.
Jeszcze musimy agregatami przejechać jakieś pole. No i tak ludziska, pewnie jakaś jeszcze seria za to, za to skoczy. Jak mi ściąga? Myślę, że wiesz co, nie poprawiaj sobie tych mijaków, to jest bez sensu. Chodź do ramy tamten fragment.
No.
Ale tu jest na stronę tych mijaków, ty. Ja to chyba talerzówką przyjadę.
No tak to będzie robione przecież.
No. Myślę, że fajną serią, taką troszeczkę większej, on może większy, średnie sprzęty byłaby, byłyby góra, ale co ty na to?
No w sumie. Też taka realna w sumie. Mogła być.
Znaczy wiesz, takimi średnimi sprzętami, jakieś tam, wiesz, takie...
Ale realna, że wiesz, kasa i kasa podliczane i tak.
No ale wiesz, średnie mówię, sprzęty na jednym gospodarstwie.
Ej, tu masz serię serwer, serwer, serwo z ostatniej z tej? Z, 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 jak to? Kurde, mówi. Z tej nowej serii. Od.
Tak, ja mam ostatni.
To spoko.
Więc ja mogę swobodnie dzisiaj nagrać jeszcze odcinek, jak chcesz.
Niestety ja nie mogę. No nagramy jutro ciągle.
To tam z pół godziny nagrać.
No tak, ty sobie posiedzisz, pogadasz.
No.
Ale ładnie się przeciąłem, musisz przyznać.
Nie po wojaku.
A jak?
Dobra.
Ty oraj tamtą stronę, a ja to poprawiam. No także myślimy, ludzie, że takie średnie sprzęty, słyszysz, Urban, to by weszły dopiero na górach, jakby, jak wyjdą, nie? Jakiś, wiesz, taki jakiś fajny kejsik, jakiś fajny tam Ciucholand, tak Jarek chce jeździć Ciucholandem.
No, no bo mi się takie średnie. Ja bym sobie pojeździł case'em. Bo case'em nigdy nie miałem. Dawno takiego małego.
U nas nie było w ogóle Fendta na przykład.
O, taki mały fendzior.
Żadnej serii myśmy nie... Nie, ja miałem Fendta. Nie, ja miałem Fendta?
Ja bym sobie wziął tego Fendta, co wyszedł teraz. Na jakąś serię. No tą nową, co teraz będzie może. Wiesz, tego serwatka niby, ej.
Deutschów u nas nie było.
Ten serwatka kombajn.
Hmm?
Tego Fendta.
No to ja mówię właśnie, właśnie na taką serię z, na góralach, tam spokojnie się nim zmieścić, nie?
Serio, one są takie duże?
No. To trochę jak Laverda. Nie, nie jak Laverda. E, jak, em, jak Massey.
Mniejsze od Laverdy. No. No może nawet mniejszy.
Jak Rossel masz.
No, on jest mały, nie? Nie jest duży kombajn jakiś. Taki średni. Nie jest taki bydle jak na Holanda największy, nie?
Nie, coś ty.
To jest taki średni.
On jest jak średni, ten, jak ten Massey Activia.
Coś w stylu Masseya, może nawet troszeczkę mniejszy, nie wiem, musiał porównać.
On ma dwanaście ton.
Jest duży. W sumie. Myślałem, że ma dziewięć.
Chyba dwanaście i pół tony pojemności.
Co nie myślę. To jednak jest duży.
Czy ja wiem, czy duży?
Coś jeszcze robimy, czy skończymy to tylko?
Nie, mam czternaście minut materiału, to tak trochę, wiesz, mało.
W sumie.
Czy ja sobie tam ruszam, muszę. Możemy zacząć orać kolejne pole.
No.
A ja sobie na live czy tam poza odcinkiem skończę. Robisz jutro live'a?
No chyba nie.
Ja też nie.
Chyba, że zrobię, nie wiem. Ale wątpię.
Nie, ja jutro nie robię, to drugi dzionek robimy live'y. Ludziska, bo to ciężka robota. Ciężka robota, natomiast chyba, że założymy tak na szybkości to pole po kukurydzy, co to jest.
Możemy. Jak chcesz.
Ja, to przeskoczymy to pole kukurydzy, bo i tak to wszystko trzeba porać. Tak, dobra, jeźdź.
I tak to trzeba porać wszystko i tak. No, dzięki, Urban.
Spoko.
Widziałem, jak mi... Możesz? Jak mieli ten case twój.
Te
Ile ty jedziesz?
Ja jedyno się.
Tak jedenaście.
Serio.
Tak, chyba plus osiem.
Uważaj.
Nie siedź mi na dupie.
Dobra. Tak jest.
Jezu, jak ja bym miał z tą orać w realu, to chyba bym się zarąbał. Pierdziel, widziałem to.
Jakieś lagi, jakieś lagi mnie złapały.
Lagi miałeś.
O pięćdziesiąt pingu mi skoczyło. O, jak, jak to mam cały czas pięćdziesiąt pingu? pięćdziesiąt siedem.
Zbierzesz to na raz?
Nie. W sumie.
No halo, halo, co się stało?
<laughs>
No dziękuję. <laughs> Przytrzymał mnie krzak.
Dobra, jedziemy.
Dobra, ludziska. Bierzemy się za następne pole. Przez krzaki jedziemy. I teraz mi powiedz, Andrzeju, jak my mamy to orać?
Kurde, tak sobie nagrywa.
Co się dzieje?
Wiesz co?
Przewróciłem Masseya na bok.
Serio?
No.
Oj.
Jak mam to orać?
Normalnie.
Aha, no spoko. <laughs> Tak się wpieprzył randomowo, jolo. W ogóle się nie szczypił, Urban, co się będzie zastanawiał?
<laughs>
Ale ty nie jedziesz, człowieku, dziesięć na godzinę, bo ja mam dziesięć na godzinę, a ty się oddalasz do mnie, masz czternaście, przyznaj się, nie kłam przynajmniej.
Miałem siedem teraz.
Tak siedem.
No mówię ci. To żeśmy zaorali, czekaj. Trzeba wyrównać. Nie wykręcaj teraz. Nie, nie, jedź. Kurde. Miałeś wykręcać. Tutaj trzeba teraz tak wyrównać. A ja mam dziwnie teraz te bruzdy. Czy bruzdę.
Bez kitu.
Mam, mam bruzdę nie w tę stronę, nie? Tak dziwnie. Jak nigdy.
W ogóle ta orka dzisiejsza to jakaś taka dziwna nasza. No tak się tekstura układa, to nie nasza wina, nie? Ty w ogóle zobacz, jak przekrzywiony jest ten kaj, ten, ten massey, nie?
O, krzaczek się by też przytrzymał.
No ale poszedł, nie? Mieli, mieli jak na lodzie, ty. sześćdziesiątką normalnie.
O Jezu! Sorry.
Ten co robi. Ale fajnie, jak na lodzie się czuję, ty.
Ladża miał. Ja też.
Fajnie się. Na M P zawsze tak się jeździ, nie?
Co?
Na M P zawsze tak się jeździ.
No one w ogóle jakby nie miały fizyki, nie?
No właśnie tak, nie, jakby, jakby lód wszędzie był.
No.
Takie dziwne to trochę sobie.
Jakbyś miał zryty bieżnik.
No.
Znaczy brak tego bieżnika. No, Urban!
No nawet się nie dotknąłem. A stoi rura. Ale się zamienił. Hamuj. Nie do tyłu. Sorry.
Oj, panie Urban, panie Urban.
Coś dobrze ora.
Pyrgosz mnie. A kurde, na takie dwa zestawy to moment idzie robota. Miał być jeszcze z nami, miał być jeszcze z nami nasz mały pom- Co?
Zaraz się obalę. Praktykant.
Nasz praktykant, ale w związku z tym, że wczoraj, yy, wczoraj, Boże, żeśmy orali pierwsze pole w nocy, to już daliśmy mu spokój, a to jest z samego rańca, niech się chłopak wyśpi.
Praktykant. No, jesteśmy orali.
Ale na kiszonce będzie praktykantów dwóch.
Jedna dziewczyna. <laughs> Nie wiem.
Kto? Chyba że ty będziesz robił za dziewczynę, no spoko.
<laughs> Fachu pewnie będzie dziewczyna. Przecież on zawsze tak robi. O ile idziesz. Będzie na kombajnie kosił. Duże jest te pole?
Nie, ja mogę kosić. Co?
Duże jest te pole?
Nie, malutkie.
To nie starczy na dwa odcinki.
Ale ja zasiałem dwa pola kukurydzy.
Serio?
Chyba.
Które?
Ja zas zasia zasiałem dziewiątkę.
Tylko?
Mm, tylko? Naprawdę? Nawiezione pole?
No w sumie.
Poczekaj, poczekaj, poczekaj. Stój, stój, stój. Urban, nie jesteś pewien?
Co?
Nawiezione pole, a ty mówisz tylko?
<laughs> To zobaczymy.
Kuźwa, zobaczymy. Ja przy wypożyczę specjalne przyczepy do kiszonki.
Nie no, za duże. Będziemy tymi toczkami wozić.
Ta w garściach będziesz łapał.
Dwukołówką.
No co po co wiadrem?
<laughs> Po co wiatr? Do bagażnika. Maluchem. Maluch wyszedł, wiesz?
Wziąłem.
Pojeździł sobie?
Na tej naszej realnej serii.
No jo.
Urban kupi malka ludziska i powie, dobra, koniec serii. <laughs> I osiągnąłem swój cel.
I kupię malucha.
Mam malczana.
A kupiłbym sobie takiego malucha. Wiesz, jak ja bym tak po tych dziurach zapierdział, tak budu. Ładnie.
Hmm, pod muzyczkę.
Tak, to. Ja teraz muzyki słucham. Normalnie.
To ładnie się bawisz.
A jakże?
To nieźle się bawisz, panie Urban, panie Urban. No już prawie byłoby calculated. Ty, panie Urban, kiedy nagrywamy wota?
No właśnie, trzeba kiedyś nagrać.
No, bez kitu. Wiesz, po co my orzemy, żeby nie było omacnicy prosowianki. Słyszysz?
Mhm.
Wiesz, co to jest?
Co?
Omacnica prosowianka.
Nie.
Ja też nie, ale fajnie brzmi. No, dzięki Urban, przebieź kurwa koło. I mi nie mówisz, nie mów mi, że nic nie widzisz.
A serio, tak dziwię kier- te kamery zawsze z tyłu.
To włącz kamerę z zewnątrz.
Dobra.
Tylko błagam cię, bo znałem takiego agregata, który wpadł na pomysł obracania pługu podczas jazdy w ziemi. Nie.
Zrobiłem tak wcześniej, jakbyś nie widział. Bo zapomniałem podnieść.
A w realu co by było, jakbyś tak zrobił?
No podnieś chyba, nie?
Możesz?
Kiedyś widziałem, jak gościu na YouTubie ob obrócił ziemi. Znaczy już jak podnosił, to opuszczał, nie? To obracał od razu.
Urban, o dziś trochę, bo ja też się muszę nastać, jestem długi.
Wiesz, co mu się stało?
No.
Kółko mu odpadło. <laughs>
Co ty gadasz?
No. Popierdzielił kółko.
Oj, Urban, dzisiaj coś mi się wydaje, że na odpierdziel robisz robotę.
Czemu?
Nie starasz się.
Zrobię. Staram się. Będę dwanaście na godzinę. A ciekawa wymiana kalkulator. Ojadę.
Teraz ja do tyłu daję, ja teraz do tyłu daję.
Ja opuszczam i jadę. Widzisz? Kalkulator.
Jasne. Ja ten cypel skończę. Weź zrób poprzeczki, co?
No dobra.
No to już dora, my będziemy kończyć. Ludziska.
siedem skip ma. Tak? Dwa, trz-, nie, sześcioskipowy.
Sześć, dwanaście.
Myślałem, że to, myślałem, że to siódemka jest.
Byśmy takimi dwoma dużymi wpadli, ty. Największymi.
No człowieku, tym Salfordem jakbyś tutaj wjechał, to byś się po-, połamał z tym.
<laughs>
Tylko ty byś nawet nie wiedział, jak masz się ruszyć na tym polu.
Jeden przejazd, jedno pole.
<laughs> Jeden przejazd, pół, pół, pół przejazdu po to pole.
A nie orałem jeszcze nim. Nie, raz nie orałem.
Nie orałem.
Ja orałem nim u tego Jarka na, na tym. Na u Jara. Na live'ie. Wtedy. Na raz tylko.
Jakie, uja, jakiego jara?
To co dwanaście tysięcy sub.
Byś miał na live'ie?
No. Wylosował mnie. <laughs>
Ja kiedyś randomowo grałem z jakimś kolesiem. Właśnie ciepaliśmy orkę na dwa Salfordy. Powiem ci szczerze...
Jadę już. Dokładnie. Zatankować.
Dobra, to doram. Powiem ci szczerze, że tymi Salfordami ja nie lubię zagonowych pługów.
No fajnie się ora, ja lubię orać właśnie. W, w realu.
Wiesz, w realu to trochę inaczej niż w farmingu, nie?
Dużo lepiej.
No raczej.
Tam jak się wpierdzielisz w bruzę, to traktor sam jedzie.
No tak, i możesz puścić kierownicę, jak dobrze masz bluzę zrobioną, to on ci idzie.
No i równo, nie?
Tylko najgorsze jest pierwszy raz, nie?
Mhm. Od granicy w ogóle.
Znaczy pierwsze kółko jakby, nie?
No, objazd. Zależy, najgorzej jest od środka jak orasz. I weź sobie pierwszy raz objeźdź, nie? Jak źle wymierzysz, to musisz później naokoło jeździć. Na końcu. Jak z jednej strony już będziesz miał zaorane, a z drugiej nie, będziesz musiał przejeżdżać. Jak masz kilometrowe pole, to masz przesrane.
Mhm. No raczej. Dobra ludziska, my w tym miejscu będziemy się żegnać. Oczywiście zostawcie łapeczkę, subskrypcję i komentarz. Wpadajcie również do Urbana, także do reszty naszej ekipy. Wpadajcie na Facebooka do mnie i wpadajcie też na grupę naszą, znaczy w sumie twoją, Urban, ale to taka w sumie teamowa, można by powiedzieć, nie?
No, no.
Do Urban Team, także wbijajcie i trzymajcie się na razie do następnego razu. Cześć!
Na razie.